Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Supermarket Simulator. Słuchajcie, teraz tak. Mam już pomysł, żeby zakupić sobie deskorolkę Purchase. Sell i da się sprzedać albo reset. Czekajcie, a gdzie ją mam? Gdzie ja ją mam? Tu? A przepraszam, gdzie jest moja deskorolka? A tu! F. Co jest? Jak to się śmiesznie jeździ. Ej, dobra. Otwórzmy sobie Ała. Oj, oj, oj. Dobra, czyli już mamy nasz pierwszy produkcik ten wypróbowany. Dobra, teraz tak. Otwórzmy. Tutaj chłopaki nam mi się wydaje, że powinni rozkładać, tylko już widzę jeden brak. Dokupmy. Tu jest, tu jest. O! Tuńczyk jest tam domówiony, także luz. I... Nie, jeszcze nie będę brał. Lodówki są ok, nie wiem, czemu z nich nic nie schodzi. Dobra. I co? Wydaje mi się, że możemy sobie do jakiegoś sklepu pójść. Tylko czekajcie, czego nam brakuje? Właśnie. Myślę, że możemy na pewno tą herbatkę i wezmę sobie, zaznaczę tylko na tablecie, żebym nie zapomniał. Te cztery produkty. To razy dwa. To jest, to mamy już. Tu ok. Tu ok. To weźmiemy, to weźmiemy, to. I tyle. Czekajcie, tu, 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 tu. Dwa razy chleb. I tyle, dobra. I na tablecie to już mamy. A nie. Już? Zwolniło się? O, dobra, idziesz. Na tablecie to mamy zapisane, dobra. Tylko czekajcie, do jakich sklepów musimy pojechać? No, wystarczy. O, tutaj do tego. No to zapraszam, lecimy. O. To wszystko się tak dziwnie jeździ. No dobra, ogarniam ją już. Patrzcie, robię trika. Dobra. I teraz tak, na tablecie mamy zapisane, tak? Okej, to... I czekajcie, czy ja mogę to wpakować na tą deskę? Ej, bo ja mogę nią wozić! Szybsza metoda, dobra, czyli to o to chodzi. Tą kawę weźmiemy.
Czyli tak, kawa jest. Czekajcie. Gdzie to jest? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. To sobie weźmiemy. O, jeszcze ten cukier brown, brązowy cukier. Dobra. Bonbon Candy są. Pepiti cake'i weźmiemy, bo są po naprawdę zaniżonej cenie. Makaron. Czekajcie, czekajcie. Chleb. Dwie sztuki. Dobra. I zaczniemy sobie chyba wozić, szczerze. Na pewno pierwsze to herbatka. O, tylko żebym do sklepu nie wjechał, ty. Ciężko jest strasznie wyrobić. Czekajcie. Bo ja nie ogarniam trochę tej deski jeszcze. Czekajcie. Nie, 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 nie. To trzeba zamknąć. To trzeba wycofać, odwrócić się w tą stronę. I jedziemy. Aha! Ja mogę to... Ale to jest epickie! Jedziemy po następne. Bierzemy następne. Jedziemy. Jest tak, o. I jazda. Okej. Chłopaki dokładają. Czekajcie, nie no, tak, aż tak po chamsku nie będę. Tak. O, wziął! Dobra. I jedziemy. Wycofam sobie. I jazda. O! Przepraszam, nie chciałem. Dobra, jedziemy. Dobra, wycofamy sobie i jedziemy z kolejnym chlebem.
Dobra, i pyk. Jedziemy. Ogólnie tak ciężko się tą deskorolką jeździ, ale fajne, fajne zrobili. Trzeba, wiecie. Co? A, deskorolka tu została. Wiecie, i jedziemy. Dobra. To nie jest wcale, widzę, takie proste tą deskorolkę opanować. Fajnie, szybko się da jeździć, ale... O, to będziemy robić tak, żeby ta deskorolka nam tu nie wpadała. Narwala. Czekajcie, musimy sprawdzić teraz, co się dzieje w naszym markecie. Jazda. 2007, okej. Skaczę tutaj. Pyk, dobra. Sprawdźmy, co się dzieje w markecie. O! Dobra. Zapalmy światło. Weźmy to. I pospieszmy chłopaków. Jest już pospieszony jeden. Teraz drugi. I trzeba zakupić kolejne. Czekajcie, nie, <laughs> Boże, przepraszam was. Źle to zrobiłem. Źle powiedziałem. Dobra. Idę tu. Tu jeszcze zapalę im światło. Pospieszeni są, pomogę im. Sprawdźmy, czego brakuje. Oj, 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 oj! Tylko że tak jakby... Czekajcie. To. I przede wszystkim zamknijmy już sklep. I umyję szyby. I jedziemy po następne produkty. Czy wiecie co? Te produkty to dopiero na następny dzień pojadę, bo kurde, muszę posprzątać sklep i zakończyć dzień. Tylko niech mi się tu wszyscy klienci obsłużą, żeby było więcej kasy. Dobra, teraz wystarczy tylko posprzątać to. To i mleczko właśnie. Dokładamy. I idziemy. Tu. Ziemniaczki są. To jest, to jest. Cheese parmezan. A nie, bo Boże, jaki ser parmezan. To kawa jest.
Candy cheese. To nie. Dołożyliście to? Dołożyli. Dobra, jest, to jest, jest. O! Zwolniło się miejsce w magazynie troszkę. Super. Cieszy mnie to bardzo. Trzeba będzie zamówić produkty kolejne w tych sklepach. Kurde, bo mam tak sobie myślę teraz. Dwa razy na pewno. To dwa razy. Raz. Nie, to na razie nie czekać. Ostatnia pani już. Także jest. Dobra. To zakończamy dzień. Jest! Więcej usatysfakcjonowanych. Mamy dwa kafle. Mamy dwa kafle. Super. I wzrosła cena chleba. Uuu. Damy 7. No i myślę, że rosło. Oj, oj, oj. Czekajcie, kurczaki. Ile mamy kurczaków? Kurczaki 2. Jeszcze jedno. To jest wszystko zamówione. Tu jest zamówione. Te jaja możemy domówić. Czosnek. Tu jest, to jest domówione, to jest domówione, mąka raz. I wydaje mi się, że to. I otwórzmy sklep. I wydaje mi się, że możemy zacząć rozkładać nasz kochany towar. I trzeba pospieszyć chłopaków. Dawaj. I teraz jeszcze ty. Stary. Dobra, i pomóżmy im z kurczakami. W ogóle ze wszystkim. Czekajcie, co on chce? Czy on... Aha, no tak, zapomniałem. Spłaćmy rachunki. I tu jest. Tu mają też włączone, dobra. Czyli powinien działać. Działa, dobra. Dobra, działa. Działacie. No to mleko całe wypełnione. Po brzegi. Czokapiki trzeba przede wszystkim dać. Ale już to zdecydowanie lepiej wygląda. Widzicie, jak oni to wypełniają, żeby kurde nie było tak syfu tutaj. Ziemniaczki są. Ziemniaczki na magazyn.
No idzie. Brązowy cukier. Dobra. I ty idziesz też na magazyn. Tu cię mogę wcisnąć. I wydaje mi się, że lecimy po resztę produktów. Szybki transport, nie? Dobra, stop. Tutaj zatrzymam deskorolkę. I weźmiemy to. Muszę wyrobić, przepraszam pana bardzo. Tylko na początku ciężko ogarnąć, nie tą deskorolkę jak chodzi, ale ogólnie jest bardzo, bardzo taką rzeczą, która ułatwia ci tutaj życie w supermarkecie. I to jest pas dla autobusów, oj to przepraszam, to ja na chodniczek sobie zjadę. Tylko widzowie, w realu też nie umiem jeździć deskorolką, nie pytajcie mnie, czemu jeżdżę jak wiecie kto. Tylko no, wyrób tu. Dobra. Jedziemy. Dobra, i schodzimy. Idziemy po cukier brązowy i jedziemy dalej. Trzeba wycofać. Dobra. I sobie patrzcie. Tak robimy. I jedziemy tędy. Dobra. To trzeba myszką i jednocześnie WASD, no nie? Wiecie, o co chodzi. Tak, dobra, żeby w auto nie wjechać. Tu trzeba zejść z deskorolki. I tak. Trzeba sobie wycofać. I jedziemy, widzowie. Siup. Sprawdźmy, co się dzieje w ogóle w naszym markecie. Halo. Dobra, exit, exit, exit. Okej. Co się dzieje? Oj, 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 oj. A dobra, to ty menadżer. <laughs> Boże, to ty, gościu. Dobra, już myślałem, że to ktoś inny. Siup, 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 tu jest, tu jest. A nie, to ziemniaki chyba mamy, tak? Ziemniaki. Są czy nie ma? Już nie ma! Oj, oj. 3 razy. I tu jest ok. Miodek. Raz, raz, raz. Tu jest, tu jest, tu jest. A, raz weźmy.
Jajka. Pasta spaghetti. Ale to po zaniżonej cenie weźmiemy, bo to jest dosyć drogie. Ale zaznaczę sobie na listę. Olej i clean dish soap. Znowu mydło. Jeszcze jedne. O! A to czekajcie, papier mamy. Dobra. Raz. I warzywka i owocki. Dwa razy. To jest. Reszta jest. Dobra. Dobra, i zakupione. Musimy im tu dołożyć. Pyk. Palmy światło. Słuchajcie, trzeba to wziąć. Tu jest ok. Dobra. To. Chlebek. Zapalmy sobie światełko. A, teraz tak. To spaghetti mamy. Kupiliśmy tam. To jest cleaner. To są chibi cereale. Wiem, że kupowałem spaghetti, widzowie. To jest spaghetti, nie, to jest cleaner. Musiałem kupować spaghetti. Dobra, kupmy to spaghetti. Olej i clean dish. A to mamy chyba na magazynie. Dobra. Okej, to. Dobra. To. To. Cytryna. Tu są jeszcze kurczaki. No kurczaki są. Posprzątajmy to.
Okej. Dobra. I jeszcze jedno mydło. Jest! Wpadły 3000! Let's go! Dobra, ej, jest kozacko. No to zakończamy dzień. Dobrze. Otwórzmy sklep. I nasz słynny towar zamówmy. Teraz tak. Są lodówki, nie? Się raczej nie zmieści. Tak, jakby dać bliżej. Okej. Tą lodówkę też. Dobra. Spłaćmy sobie rachunki. Licencji nie będę kupował na razie, bo nie opłaca się. Możemy kupić rower z koszykiem, ale nie, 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 na razie jeszcze nie. A za 200 mamy coś takiego. Lodówkę. Ale to mi się nie opłaca przecież. Przecież ja mam lodówki. Jeszcze widzę, pani kawusie bierze. Dobra. Tak, jest ok. Tu kawę zamówiłem. Zapraszam, to jest to potrzebujemy na razie. O, to już wyłożył któryś. Dobra, brawo. Promocja.
Zaakceptujmy. To się naprawdę opłaca, bo mamy taką ilość drogiego produktu w takiej cenie, to to się naprawdę, uwierzcie mi, opłaca. Tylko musimy sobie to nabić tutaj. Teraz będziemy kończyć odcinek, widzowie. Ja tu jeszcze zrobię z tą herbatką porządek. Jest. I jest. Dobra. Ile tego mamy? Nie. Dobra. 2002. A już kogoś rąbnął. Dobra. Super. Teraz tak, fajnie by było kupić tabletki do zmywarki. I fajnie było zamówić kurczaki. Dobra. Siup. Dobra. I tu, skoro mamy to tu. Dobrze. Ej, a czekajcie, a... Poczekajcie, bo ja chciałem coś sprawdzić. Co to jest? Tu mi się nie... Wiecie. Może to kupiłem przez chwilę, nie? Taką kasę nie. Wiecie co? Zamówmy owoce i warzywa. Dobra. I to jest ok. Okej. To są lodówki, poczekajcie. Oj, oj, oj. Soki, żeby tak. Dobra, to. I będziemy kończyć, widzowie, odcinek zaraz. Ja jeszcze sobie w tym meble, bo jakoś tak mnie coś interesuje w nich. Taka szafka była mega super na oto miejsce. Mam coś w tym stylu, tylko A w ogóle jakieś farby. Ej! Farby doszły! Wow. Dobra, nie, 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 to na razie jeszcze nie dla mnie. To... Zresztą to nie dziś, widzowie. Wydaje mi się, że ogólnie mam ok, jeśli chodzi o mój majątek. 6:32. Pozbierajmy te śmieci. Sprzątaczka też by się przydała, ale to już nie dziś. Czy tam pan sprzątający? Może pani, no, pani sprzątający, przepraszam. Tu widzę, mąki brakuje. Dobra, to. Dobra. Jest super. Jest super, tak jak wam mówię. Jestem dumny z tego, co nam się udało zrobić. To dołóżmy sobie serka. Bo widzę, że brakuje. A szkoda marnować. Dobra, i tutaj tą sól możemy wyłożyć, dobra. I krejta mamy pustego. Zamknijmy sklep i po zakończeniu tego dnia będziemy kończyć film. Dobra, otwórzmy, bo tu jeszcze seria ludzi idzie. Dobra, i tyle. Więcej nie przyjmuję, niestety. Przepraszam, ale nie mogę. Jakiś mini fridge, nie? Nie no dobra, nie wiem, żartowałem. Przez chwilę się zastanawiałem, nie, czy by jej nie wziąć na... Ten, na... Jak to się mówi? Na jogurty, nie? Ale nie, nie, to już nie dziś. Ponad 3000 w portfelu. Posprzątam ten sklep i kończymy. Siup, siup. 3292. Genialnie. Jeszcze gdzieś trzeba? Nie. Ja ci już pomogę. A, już masz. Dobra. Niech się obsłużą ci ludzie. Ja tu sobie stanę. O, tu pani porządne zakupy. 81, 87. Teraz będzie stuwa. Teraz. Dobrze. Stuwa, ty stoisz na razie.
Tu trzeba będzie pozamawiać. I co? O, jeszcze tutaj pan się kasuje, tak? Super. Mamy dużo kasy. Jest super. A w ogóle ile kosztuje następna licencja? O! Ej, co? <gasps> Starczy na moją ulubioną licencję. Chipsy, mąka, ziemniaki jakieś tam, pieprz, ryż, sandwich bread i bowl sugar powdered. Nie wiem, to jest jeszcze za drogie, widzowie. Niestety. Naprawdę chciałbym to. Ej, dobra, tu mamy jakieś z alkoholem. Też nie. No kurde, jakby było To już mnie interesuje. Ale nie w dzisiejszym odcinku. <clears throat> Zakończymy tylko dzień i w następnych filmach będziemy się zajmować licencjami oraz półkami. Mamy 3000, jest super. Także kto chce, niech sobie łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!